Poranna kawka z pluszowymi przyjaciółmi, którzy są ze mną tutaj od początku do końca. To chronologicznie prawdopodobnie będzie ostatni odcinek e, przygód w Tanzanii dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, zaraz pewnie skończy się bateria, więc nie wiem, w którym <laughs> momencie się to urwie. Ale może to będzie akurat dobre, jeśli to się znienacka skończy. Tak jak znienacka kończy się mój wyjazd, ponieważ dzisiaj jest piętnastego maja, mój wylot planowy to trzydziestego maja. A co się stało? Zostałem napadnięty, może pobity to za dużo powiedziane, ale uderzony maczetą w twarz. Mamy szczęśliwe. Trzeba to jakoś przeżyć, przeboleć i zapomnieć. E Obliczyłem straty już tak na chłodno, bo zapomniałem, że jeszcze powerbank. No średnio licząc, nie zawyżając e, e, absolutnie, ale też nie zaniżając, zaokrąglając bardziej po prostu te kwoty. No to myślę, że dyszka pękła, no. O dziesięć tysięcy wyjazd mi się podrożył. E, czyli praktycznie dwukrotnie, bo bilet dwa tysiące siedemset, pobyt tutaj jakieś sześć tysięcy, e, no pewnie z dodatkami, bo ja jeszcze teraz w telefonie ostatnie wypłacone pieniądze na zapas, no bo przecież miałem tutaj być jeszcze dwa tygodnie. E, zapłaciłem zatem za prom gotówką, już jakieś kupiłem alkohole do domu pamiątkowe, no ale tak już nie, nie certolę się, że tak powiem, z tą gotówą. I tak mi pewnie zostanie i będę musiał ją wymienić po jakimś hiper niekorzystnym kursie dolarowym. Mniejsza o większość. No tak, no potężna strata finansowa, potężna. Natomiast to jest no, wymierne. Gorsz, gorszą stratą jest na przykład to, że nie, nie backupowałem iPhone'a zdjęciowo, ponieważ chciałem zaoszczędzić jak najwięcej miejsca na filmy, na dyskach i na laptopie i wyłączyłem backupowanie zdjęć, więc nie mam za absolutnie ani jednej fotki od lutego dwa tysiące jedenastego, zatem również z całego tego wyjazdu. No niestety, to jest bardzo poważna strata i <clears throat> No trudno mi będzie o tym zapomnieć, że ach, takie fajne zdjęcie. A może będzie łatwo, bo po prostu nie będę ich widział. Trudno jest mi to oszacować. W każdym razie dogrzebałem się, że jest to jedno, jedna z większych strat również oprócz tego wszystkiego. No nie ukrywam, że jestem w traumie. Jak widzicie, nawet dzisiaj zdjęty mam łańcuszki pamiątkowe, moje talizmany. Nie wiem, dlaczego właściwie to zrobiłem, ale jestem przestraszony. Na ulicy się po prostu tutaj boję. I to jest, to jest najsmutniejsze chyba w tym wszystkim. To jest największa strata, ponieważ wielokrotnie um, mówiłem na filmach y, i sam sobie to jakby przypominałem, że fajny jest ten wyjazd, bo bardzo odczarowuje moje negatywne wspomnienia po R P A, w którym naprawdę trzeba było uważać, w którym bardzo, bardzo często w hotelach yy, i w hostelach mówiono, żeby nie wychodzić po zmroku, żeby nie chodzić w jakieś rejony. To śmowo, no to jest ciągła spina, tak? <laughs> Z czego ja tam nie miałem ani tak wypasionego sprzętu, ani jego takiej ilości. Także no tym razem się nie udało i na dzisiejszy moment powiem szczerze, że nie wrócę do Afryki. Nie ma mowy w ogóle. Dlatego też, dlaczego też chcę wyjechać? Bo widziałem już to dzisiaj. Jestem bardzo negatywnie nastawiony do tych ludzi, na wszelkie zaczepki, na które ja i tak reagowałem różnie. Czasem pozytywnie, a czasem miałem już ich przesyt. No to teraz mam do nich pretensje i pokazuję im twarz, mówiąc, że dziękuję bardzo za ich pomoc. W związku z czym, no nie skończyłoby się to dobrze, ja bym się tylko negatywnie nakręcał. Nie ma to sensu. Wolę przyjechać w tym stanie do Warszawy, do, do domu, w którym na pewno poczuję się dużo bezpieczniej i strzepię po prostu z siebie to, zagłębiając się w montowaniu filmów, których mam jeszcze duży zapas. Jest kilka miast. No nie będę tego robił już na bieżąco niestety, bo, bo się nie da. <laughs> Nie mam okularów, więc nic z tego. Snułem się dzisiaj po Dar es Salaam zresztą po centrum i po uliczkach, i po targach, i po jakichś tam marketach. Po marketach głównie szukając po, po jakichś centrach handlowych, szukając albo optyka, albo czasem nawet w marketach są takie okulary do czytania proste, naj, najtańsze, najprostsze. No ale nic takiego nie wykombinowałem tutaj, nie, nie znalazłem niczego takiego, więc jestem ślepym kretem. <clears throat> Nie jestem w stanie montować niczego, nie jestem w stanie czytać książki nawet w tym momencie, co jest słabe, bo mam tego czasu bardzo, bardzo dużo dziś i jutro. Na dole mam pizzę Subwaya, jestem samowystarczalny. To drogie rzeczy tutaj, ale no, tak jak mówiłem, pieniędzy mam nadmiar wręcz. A szylingi tanzańskie jakoś mało są wymienne gdzie indziej, w związku z czym muszę się ich pozbyć. No i tak. Eee, Ja powiem szczerze, że czułem od jakiegoś czasu, że jakaś siła mnie wypycha stąd. Że ten wyjazd już jest jakby pchany trochę na siłę. Jakbym ja już nie miał mocy, jakiegoś takiego rozpędu. Być może zaczęło się to od pierwszej próby wyrwania mi aparatu z ręki na ulicy przez motocyklistę. Ale tam dosyć szybko się potrzepałem po tym i dosyć szybko doszedłem do siebie. Zresztą no, nic się nie stało. Aparat zachowałem, mi się nic nie wydarzyło. Cały zdrowy wróciłem do domu, trochę, trochę rozemocjonowany co najwyżej, tak? No ale cały pobyt na Mafia byłem bardzo niezadowolony, bardzo w sumie już czułem frustrację, <clears throat> że tak to wygląda. No bo ileż na swojej trasie możesz mieć nietrafionych tak naprawdę miejsc, tak? Nie ze względu na, na to, że tu jest nieładnie, no ale jeżeli są pozamykane ośrodki na Mafia, no dokładkę są w horrendalnym, w miejscach o horrendalnej opłacie za park morski, no to dajcie spokój. E, szukając ostatnio jakichś tam informacji w internecie, oczywiście ponieważ eskaluje teraz konflikt izraelsko-palestyński, ja na ten temat nie będę się wypowiadał, bo każdy Polak oczywiście jest specjalistą w tym temacie, więc moje trzy grosze są już tutaj zbędne. Natomiast natknąłem się na jakąś informację bodajże amerykańskiej ambasady albo, albo po prostu na jakiejś stronie <clears throat> amerykańskiej, Że w Tanzanii jest miasto na południu o poziomie niebezpieczeństwa cztery, <laughs> czyli absolutnie nie jechać. To miasto oczywiście jest bardzo daleko stąd. I ja nie, nie planowałem go tak naprawdę zaliczyć, chociaż myślałem trochę o tamtym regionie, żeby dopełnić już całe to koło objazdu Tanzanii, tak? Jednak było tam bardzo, bardzo nie po drodze i nie bardzo było po co. Natomiast, no cóż, cieszyłem się jeszcze wczoraj z tego, że nie zdecydowałem się jechać do tego miejsca, no bo zagrożenie terroryzmem tam jest, tak? No jak wyszło, to sami wiecie, no. Ach, smutna historia tak naprawdę. Nauczyła mnie czegoś być może? Nie wiem. W każdym razie zdałem sobie sprawę, że <clears throat> ten typ agresji i coś takiego jak porwania to nie są heheszki. To jest naprawdę żyć albo nie żyć. To jest wszystko tutaj czarno-białe. Przerażająca sprawa. Bardzo się cieszę, że nic mi się nie stało fizycznie więcej. Dzisiaj, dzisiaj odkryłem tylko, że oprócz tego opuchnięcia, no bo oberwałem solidnie, to mam jeszcze obtarcie, bo ta maczeta po prostu no, była jakaś cała w ogóle jakaś taka chropowata, jakiś kawał, kawał metalu tak naprawdę, bardziej niż maczeta, no ale w tym kształcie, tak. Eee, to on mnie nie, nie dość, że uderzył, to jeszcze obtarł tym, tą powierzchnią tego. Stąd sączyło mi się coś wczoraj, ja nie bardzo to ogarnąłem, patrzyłem tylko, że to nie jest krew, więc stwierdziłem, dobra, to luz, będę żył. No dzisiaj rano, jak się już przyjrzałem dokładnie w lustrze, okazało się, że jest to obtarcie, ale kość jest cała. Nie mam chyba, coś mam z ręką od tego mocowania się, ale być może to i tak by wyszło, i tak by wyszło od targania bagaży, bo dzisiaj coś tam przenosiłem. Także zakopuję ten temat, nie zakopując w nim Tanzanii, tak? Myślę, że ten wyjazd był bardzo, bardzo pozytywny. Ja mam stąd naprawdę kupę fajnego materiału. Ogrom, ogrom naprawdę filmów. Dużo mniej zdjęć niż standardowo, ale dlaczego to z filmów na pewno wiecie. Spodobało mi się to filmowanie, <laughs> tak naprawdę. W Warszawie czeka już na mnie nowa kupiona kamera. Ona to się zupełnie nie, to nie, to się nie łączy, uwierzcie mi. Ja ją po prostu zamówiłem kilka dni wcześniej Ona jest taka typowo blogerska, malutka, bardzo, bardzo poręczna, bardzo fajna i nie rzuca się zupełnie w oczy. Co śmieszniejsze, ja wczoraj <clears throat> nie kusiłem losu, wierzcie mi. To nie było tak, że ja znowu z wywalonym aparatem na zewnątrz tutaj łaziłem po jakichś zakamarkach. Nie, to była po prostu wycieczka po plaży, a aparat z gimbalem miałem schowany do torby, ponieważ tuż po wyjściu z terenu hotelu, który filmowałem, skończyła mi się bateria. <laughs> Proste jak klocki, no. Schowałem go do torby, no i tyle. Miałem w ręku tylko telefon, spacerowałem po wydmach, no ale podbiegło czterech typów i już tego filmu nie zobaczycie, no.